Przed rokiem, dokładnie 10 września ubiegłego roku, przeżywaliśmy wielkie wydarzenie, którym była beatyfikacja rodziny Ulmów w Markowej. To wspaniała rodzina, która pokazała, jak należy szanować, jak należy pomagać drugiemu człowiekowi, jak należy przede wszystkim żyć miłością, o której święty Paweł tak pięknie mówi w drugim liście, kiedy mówi, czym jest miłość i wylicza postawy miłości. Jako wierzący wiemy, że to jest najważniejsze przykazanie dla nas wszystkich i dlatego myślę, że każda rodzina powinna być zbudowana, uformowana właśnie na tym największym przykazaniu, jakim jest przykazanie miłości. Dlatego warto powrócić do tego pięknego świadectwa, przykładu rodziny Ulmów, Wiktorii, Józefa i siedmioro ich dzieci, zwłaszcza tego najmłodszego, które jeszcze się do końca nie narodziło. A więc życzę, żeby ta rocznica była taką zachętą dla wszystkich do pochylenia się nad tym pięknym przykładem, ale też może zaczerpnięcia wzoru, jak należy żyć w dzisiejszym świecie, skłóconym, podzielonym, w którym tak bardzo brakuje poszanowania dla drugiego człowieka. Niech więc będzie to okazja do takiej osobistej refleksji, rodzinnej refleksji nad tymi wielkimi wydarzeniami z życia rodziny Ulmów, ale jednocześnie w perspektywie tej beatyfikacji, którą przeżyliśmy, a którą w tym roku będziemy przeżywać pierwszą rocznicę.